Ósmy Międzynarodowy Festiwal Sztuki Wizualnej Inspiracje odbył się pod nazwą Apokalipsa. Jak mówią organizatorzy, żyjemy w czasach apokalipsy, a coraz to inne klęski obwieszczane przez media wywołują globalny strach. Na ludzkość spadają nowe kataklizmy, jedne bardziej, inne mniej realne. Nic jednak nie pozostaje bez wpływu na nasze życie.
Apokalipsa to jest coś tak nieokreślonego i niejednoznacznego właściwie, przynajmniej dla mnie, że odpowiedzenie na takie pytanie, no to ta wystawa jest trochę próbą odpowiedzenia na to, czym jest apokalipsa, przynajmniej według mnie, człowieka współczesnego, który gdzieś obcuje w jakiejś rzeczywistości bardzo dynamicznej, bardzo takiej multiinformacyjnej. I to jest taka trochę odpowiedź właściwie, trochę taki miszmasz, nadmiar pewien taki. Zmiana, transgresja, to są takie elementy, które mi się kojarzą z apokalipsą.
W piątek o 19:13 uroczyście otwarto festiwal. Tłumy szczecinian chciały zobaczyć, jak będzie wyglądać Apokalipsa. W otwarciu udział wzięli m.in. zastępca prezydenta Krzysztof Soska i wicemarszałek Wojciech Drożdż. 13 Muz otworzyło swoje drzwi przed wszystkimi, którzy chcieli zobaczyć, jaką apokalipsę przyszykowali artyści. I to nie tylko szczecińscy. W murach 13 Muz czekała tytułowa wystawa Apokalipsa, koniec czy jądro ciemności, ale atrakcji było dużo więcej.
Nasza kultura jest taka, że wszystkie końce obchodzi się na smutno. Wszystkie rocznice, które nie są rocznicami ślubu, urodzin, obchodzi się na smutno. Wszystkie uroczystości, które w naszej kulturze wiążą się z odejściem, obchodzi się na smutno. My postanowiliśmy ten nasz koniec, czyli tą naszą apokalipsę, obchodzić na wesoło.
Ostatniego dnia miejsce miała akcja Sam jesteś stary. Celem kampanii jest pokazanie, że starość to czas, który nie kojarzy się ze zmarszczkami i samotnością. Starszy człowiek to skarbnica doświadczeń, z których w pełni mogą korzystać ci młodsi, jeszcze niedoświadczeni, którzy stoją gdzieś pomiędzy wiosną a latem i przypatrują się tylko jesieni życia, w której tak świetnie bawią się ich dziadkowie, babcie, prababcie czy pradziadkowie.
Często w gazetach, w mediach możemy zobaczyć osoby młode, piękne, wręcz idealne. My przełamujemy ten stereotyp i pokazujemy, że tak naprawdę kwestia pokazania się, kwestia wyglądu to tylko i wyłącznie kwestia własnego samopoczucia. Data urodzenia to nie jest wyznacznik tego, czy ktoś jest stary, czy nie.
Apokalipsa w Szczecinie już się zakończyła. Ważne, by jej znaczenia nie rozpatrywać pod względem końca świata, bo przecież dla każdego człowieka coś się kończy, a coś zaczyna.